Jak będziemy uciekać, to biegniemy tutaj.
No.
Tylko że on autem nie stanie aż tam, nie? Tylko tutaj przy samym moście.
No, na pełnej.
I patrz, będziemy biegli, biegli. I zaraz Shady'emu pokażę... Kurwa, nie wiem jak się czyta. I patrz, patrz, tutaj.
Oni będą... Wow, elokwentnie.
Pa. I on stanie łódką tu na dole, nie?
No.
Żeby, żeby wiesz, do niego nie nakurwiali i tu pizda.
Jo, pizgo.
Na łódkę?
No, do łódki.
Ja, ja tam nie skaczę, mi się nie chce iść. Spadam! Dobra, nie, jednak nie. Spadam! No Mahon, co ty się zrobił?
Jebną. Dobra, to tak uciekniemy, okej?
Mhm, elokwentnie.
No.
Dobra, jest... Je, jest łódź. I, i sam dwóch jest.
To ten Felix, czy jak mu tam?
Nie, no.
A.
<coughs> Kurwa. <coughs> Zaraz się zżygam.
A czemu?
Ile taka łódeczka?
Nie wiem, nie mam pojęcia, wiesz?
To, to jest ten Shady Tony. Ja go znam. On mi chciał kiedyś sprzedać coś. Znaczy on miał ten, on ma w ogóle takie te... Takie w ogóle samochody ma. Ja się z nim przywitam. Chodź tu. Yo osiem.
Czekaj, próbę robimy, dawaj na most. Albo dobra, on niech podjedzie.
Yo, yo, yo.
Ja już idę.
Ty, ej, uciekła.
Hm.
Łódka.
No nie.
Respią.
Ty, ktoś tu na rolkach przyjechał.
Bijemy go.
Ty ono?
Wyjmę M P pięć.
Na moście. Jaki?
<laughs> Zaraz przyjechał.
Na rolkach, pa.
<laughs> Ty do L V on sobie.
Kurwa.
On sobie biegł do L V, człowieku.
Ej, masz tą łódkę?
Pa, jedzie, dzida w lewo idzie. Patrz, on idzie.
Dobra, cicho, robimy próbę.
Dobra, spoko.
No źle się ustawił łódką. Co on tam wyczynia? Bo, bo to na środku będziemy skakać.
Kurde no.
O tutaj.
Właśnie, tam daleko. No idź!
Na siurpaku.
O.
Kurde, Felix. Weź zaproś Felixa do konfy jeszcze, bo mi się nie chce pisać.
A gdzie on tam jest?
No ten Felix Rao, czy tam Reo.
No to, to dajcie go, bo ja nie wiem jak to się...
Reo. Ale też go nie mam. Ale mówię.
O, dobra, tu będzie łódką statku, żebym w łódkę nie trafił, bo zajebie bom. Albo czekaj, wiem. Tak skoczę. O.
<laughs> Dzida na łódkę wziął.
I dobra, pasi.
Ale H P ci zabrało.
<laughs> Nie.
Nie?
Nie trafiłem.
Nie. <laughs> Nic.
Ta, ale, ty, ale trudność, to jest trudność ze wejściem.
Ale zajebał.
Potem wszyscy o tak siadamy i uciekamy.
No, i, i listwa jeszcze z daleka wleci taka.
O taka.
Dobra.
Bum, bum, bum. Sprawdzę, czy się zmieścić.
Dobra, to jest, ekipa jest cała i ten. I lecimy teraz tak, o, ktoś Bobem kieruje.
Jej, <laughs> ja chyba nie.
No to ja mogę. Ja mogę kierować.
To dobra, to... Dobra, dam ci. I ja na pakę idę samemu, dobra?
Mhm.
A ja na... Ja bobkiem idę na G, dobra? A gdzie on jedzie?
Sprawdza teren.
A to... Czemu nie mogę oddalić sobie V? O, mogę. Dobra. Elokwentnie jest, no nie? Fat Day.
Co?
Fajnie się z tobą nagrywa tutaj ogólnie.
Ty chyba, że tu Tahomkę bym zostawił pod tym domem.
A czemu?
Ale ile byś musiał jechać, człowieku?
Ale my przecież Bobem będziemy jechali chyba, nie?
No można.
Ale nie, bo tutaj będą strzelać do nas, a tam na moście będzie ciężko trafić.
No, bo Tahomy szkoda. A nie. Shady, tutaj, to, tutaj masz czekać i jak zobaczysz, że będziemy już tutaj z pidikami, to wiesz gdzie podpłynąć. Tam, potem wchodzimy wszyscy i pamiętaj...
No na most, tylko że się nie wypierdolcie z tego mostu, nie?
No wiem, tylko że i pamiętaj, Shady, że każdy musi wsiąść, nie zostawiasz nikogo, no nie? Chyba że już pełna dzida, że skoczył gdzieś, gdzie nawet go nie widać, to już jedziesz wtedy. Tylko że wiesz, nie zostawiamy swoich, no nie?
Dobra. Yy, no, ten Shady mówi, że musimy się przesiąść w ciągu pięciu minut. To ty byś musiał tą Tahomę gdzieś zostawić i tam, bo tu Bobem podjedziemy, nie?
Mhm.
I z Boba uciekniemy, a po drugiej stronie zostawić Tahomę i wsiąść do Tahomy i wyjebać dzidę.
A kto by Tahomą kierował?
Pasi? No ty.
No ty.
A nie Bobem?
No będziesz, ale tutaj jak się przesiądziemy, rozumiesz?
To już dzida tam i później tam się przesiądziemy.
Wskoczymy do łódki, a łódka nas wyjebie na drugą stronę i tam już Tahomą.
Tylko trzeba tam...
A to pierw Tahomą muszę tam zajechać.
No, no mówię ci.
No to jedź, bo mi się nie chce.
No, <laughs> o tym mówię, kurwa.
Tak wywalił go.
Jest kuwa.
Czemu?
Na chuj mi pasy na chwilę.
Aha, to co? Ale tak masz pasy zapięte.
Aha. <laughs>
<laughs>
Dobra, i tutaj ja... Patrz, kurwa, nie ma tego kierowcy. On żeby tak stanął, żebym ja szybko zbiegł z paki i tam, nie?
No, i ja wtedy też wyjdę szybko. A on też będzie musiał szybko.
A takim będzie ciężko trafić, jak się zastawi. I tak ma być.
No, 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 fajny, fajny plan. Ty uciekniesz, my, my zginiemy.
No ja mam piątkę, a wy nie.
No to co? A
Oni i tak napaleni na mnie będą najbardziej, to wiesz.
nie, no ta, my ci tylko sobie jeździmy. Powiem, że jestem twoim bratem, tylko że nie mam Dżikti na nazwisko.
No.
Już można.
Ile ta łódka ma w ogóle? O.
V info, ale dojechana, a nie, nowa.
Co?
Nowiutka.
Nowa.
Tutaj Shady poratujesz dziesięć kafla, nie? Muszę spłacić, muszę, sp-
Czekaj, on, on nam pokaże ten jakiś, jakiś tunel tutaj.
<clears throat> muszę spłacić dług u Bloców.
Kurwa. Nie, bo tu już chyba tunelem z buta się schowamy, nie?
<clears throat>
Dobra, to czekajcie, sprawdzę, co tam się wyczynia.
Też sprawdzę teren elokwentny. Pójdę, jakby go nie niedźwiedź zarypał tutaj.
O.
Może być. Zmiana języka.
Zmian. Bez sensu.
Size D. D. Ty.
Dobra, to ten, to tu spierdolimy, nie? Tu się schowamy.
Czemu big? Co?
No bo tam zmiana języka była.
No to co?
No to mówię, kutas duży.
No, czemu mi teraz pisze shorts?
Co?
Jak, jako krzyczy. I jak on mówi, to pisze size. Tak samo u ciebie jest. Say hello.
Dobra.
A nie, już mówi.
Jedziemy atakować. To tak o, on na początku łódką będzie tu, tak jak było, my wskakujemy i lecimy do tej dziury. Dobra?
Ciekawe czy, ciekawe, czy tak jak w realu y, tam za w L V, tam gdzie będą obcokrajowcy, czy będą tańsze samochody.
Dobra.
O, już troszeczkę.
Przyjebał tam trochę iskrami.
No, no już przewalił.
Masz tak stanąć jak ten. Jak teraz stoi, żebym ja mógł stąd zbiec, widzisz?
Muhamud.
No dobra.
<laughs> Muhamud.
<laughs>
<laughs> Od razu mogłeś go nazwać mamut.
Dobra, lecimy z tematem.
Muhamud.
Jedź, jedź. To do nas? Ej, to dobra. Je- Jedź, jedź, jedź na razie w stronę Dilmore, a zacznę strzelać, jak, jak będziesz już wjeżdżał do tego, dobra?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra?
Już się zaczyna.
Zacznę strzelać, jak już będziesz pod tym. Pod Dilmorem.
Tylko jakbyś teraz spadł, to by była taka dzida.
Cicho, uspokój się. Czy, nie wiem, czy się uda tak zrobić. Bo już dwie, dwie są.
Uda się, wszystko się uda, Zoldan.
A i z tej strony jedziesz? Czekaj, bo nie wiem.
brings the word, the scriptures all by Allah sent, Torah, Psalms and the source of perfect guidance,
Jezu. On mordę kurwa zamknie. Co ty robisz? Co ty rob... Co to miało być?
Dzida.
Co ty S K dałeś? Halo?
Mikro.
Ja nie wiem co on...
A padło mu, dobra, na razie nie warczaj.
Co on robi?
Dzida, człowieku. Jeździsz w kropkę, jeszcze
Jeszcze mi się wyjebało ten. Co ty? Ja pierniczę.
Dobra, już, już jest po nas, człowieku.
Coś, coś, odje... coś mu odjebało.
No, coś mikro na kropce. Pieprz, pieprz mandaty, jedziemy.
Ej, on za... Co on odpierdala?
Pieprz mandaty, jedziesz, jedziesz.
Czekaj, jeszcze nie wyjmuję.
Dobra.
Jeszcze nie wyjmuję. No weź cicho bądź na chwilę, dobra, weź na chwilę. No kurwa, nie mogę teraz patrzeć.
Jedź, jedź, jedź. Spo, spokojnie jeszcze, spokojnie.
No. Dobra, napierdalam, morda.
In Allah and the messengers, the angels and the final day and the holy To believe in destiny, that good and bad both come And the resurrection, there is no
Patrz, patrz. No uciekaj, kurwa. No. Czemu on przez farmę pojechał? Już to widzę, jak uciekniemy. Ja jeszcze tędy. On gorzej... Ja pierdolę.
No, strzelaj,
Napierdalam non stop.
Dobra, już mamy dwie.
Ej, oni czekają na nas z tą łódką? Chyba nie.
Zostaw mnie.
Ej, ich nie ma z tą, tu z tą łódką.
Są.
Czemu on ucieka ode mnie? Kurwa, co on robi?
Po mnie przyszedł.
Ja pierdolę, tragedia.
No, no, to nie wyszło. Stójcie, no dawaj, chodź tu po mnie, no.
Zajebał. Skurwenson.
Idę.
I am the sexy girl. I like when you fuck me well. You are too bad for me, so tell me why don't can't you see? My body, my pussy, my ass and my mouth. All is waiting for your fuck, for your fuck.